Pani Lidia Markowska, radna i asystentka europosłanki Lidii Geringer de Oedenberg. Czy pani lubi Dzień Kobiet?
Oczywiście, to jest najpiękniejsze święto nasze, wywalczone przez nasze babcie, prababcie, bo to ono pochodzi już no, ponad sto lat temu. Yy, dzięki właśnie im myśmy wywalczyli, mamy tą dostęp do internetu, studiujemy, uczymy się, mamy zawody. No niestety jest tylko kłopot z mężczyznami, bo mamy te na takich samych stanowiskach mniej płatne wynagrodzenia i to jest bolączka naszych kobiet, wszystkich, nie tylko tych, co kiedyś pracowały, ale teraz również i w dzisiejszych czasach. Nie wiem, dlaczego ludzie mówią, że to jest komunistyczne i to jest to prawda, nie, wcale nieprawda, bo ono pochodzi od strajków Amerykanek, które wywalczyły krwią, bo zostały no, przez, nies przez niespodziewany pożar spalone tkacz w warsztacie tkackim.
Kobietą jeszcze nie jestem, ale, ale niestety toleruję to. Nie znam. Święto to święto, prawda?
Aha, uważa pan, że warto obchodzić.
Jest to stare, piękne święto, które należy obchodzić, nie tylko powinno się. Naprawdę.
To jest bardzo, bardzo fajne.
Się pan...
Bardzo, bardzo mi się podoba.
Miło dostać kwiatka.
Miło dostać kwiatka, także ja mówię, a szczególnie dla emerytek, co już siedzą w domu i, i po prostu, no ale pamięta się.
Mhm. Jak?
My jesteśmy bardzo za tym, żeby było to jak najczęściej.
Dobrze.